Cześć, chciałabym dzisiaj nagrać dla Was filmik na temat seksualności. Seksualność w C H A D jest to temat, który poruszaliśmy już kilka razy wcześniej przy okazji innych filmów, ale na Waszą prośbę zbieram tutaj jakby wszystko do kupy. Zacznijmy od tego, że niezależnie od tego, w którym aktualnie biegunie się znajdujemy, czy jest to biegun depresyjny, czy maniakalny, czy też występujące między innymi stany mieszane, choroba na pewno bardzo mocno ingeruje w nasze życie i w tym aspekcie seksualnym. Ma to dosyć zgubny wpływ zarówno na nas samych, na nasze samopoczucie, jak i na nasze relacje z bliskimi, z partnerami, na to, jak postrzega nas otoczenie. Przyjrzyjmy się może obu tym biegunom, zacznijmy od depresyjnego. W depresji spada nam bardzo aktywność, spada nam samoocena, spadają nam w ogóle siły życiowe. A co za tym idzie, spada również libido i to bardzo, bardzo znacząco. Jak to wygląda w praktyce? W praktyce, jeśli mam depresję, to po pierwsze czuję się zerem, czuję się nikim, czuję się brzydka, nieatrakcyjna, wstrętna, nie mogę na siebie patrzeć. Najczęściej nie mam siły podnieść się z łóżka i chce mi się tylko płakać. Mam zapuchnięte oczy, zapuchnięty nos, e, nieumyte włosy, niedogolone nogi. E, często nie chce mi się zwracać nawet pod prysznic, żeby się wykąpać, więc ogólnie się lepię i nie jest to porywające na pewno. Tak ma większość osób z depresją. Jesteśmy wtedy brudni, niedomyci i na pewno bardzo niechętni do jakiejkolwiek aktywności, a już najmniej do seksu. Um, libido spada nam na głowę, więc potrzeb seksualnych również nie odczuwamy. No bo jeśli ktoś nawet, umówmy się, nie odczuwa potrzeby, żeby pójść, zrobić sobie kanapkę albo napić się herbaty, to tym bardziej nie będzie mu się chciało bzykać. Na pewno nie. I w tym momencie nie pomogą tutaj żadne zachęty ze strony partnerów, ponieważ po prostu nie czujemy bluesa i po prostu nie mamy na to ochoty i, i tyle. Poza tym dla partnerów, umówmy się, też możemy być dosyć odpychający, kiedy jesteśmy tacy właśnie lepcy, brudni, jakby oziębli, zdystansowani, odsunięci. Powiedzmy sobie szczerze, dla nas jest to naprawdę strasznie ciężki stan. Ale też rozumiem, jak ciężkie musi to być dla partnera, który przecież ma swoje potrzeby, w tym, poza, w tym potrzeby i emocjonalne, i również seksualne, do, do spełnienia których ma nie tylko prawo, ale też jest do tego jakby przyzwyczajona. Nagle jego życie ulega totalnemu zaburzeniu przez to, że, że my nie ogarniamy. Na pewno jest mu ciężko.
Ale jednak, no, umówmy się szczerze, nie za bardzo mamy na to wpływ i nie bardzo mamy możliwość to zmienić, bo zmuszać się do niczego no nie ma sensu, ponieważ my jako ludzie też mamy prawo po prostu nie chcieć. E, więc no, z tego miejsca prosiłabym wszystkich partnerów i partnerki o, o wyrozumiałość dla nas, no bo jak już mówiłam, my również w tym wszystkim cierpimy. E, natomiast pamiętajcie, że jakby za jakiś czas zmieni się biegun i będziemy mieli manię i to nie wiem, czy tak naprawdę jest lepsze. Wydaje mi się w dużej mierze, że, że nie. Dlatego, że co prawda z takich zwiniętych, znerwicowanych, niechętnych do, do igraszek kłębków zmieniamy się w panów świata, ale nie jest to najlepsza opcja. W manii dla odmiany samoocena szybuje w górę z prędkością ogromną, prawie ponaddźwiękową. Mamy poczucie, że jesteśmy najlepsi, najwspanialsi, najpiękniejsi, najseksowniejsi i możemy podbić świat. Kiedy pójdzie to w parze z bardzo wysokim libido, mamy opcję pod tytułem zaliczę wszystko, co się rusza. Wszystko i wszędzie. Jedne osoby mają co prawda podbite to troszkę bardziej, inne osoby mają podbite to troszkę mniej. I teraz zależnie od tego, jak ktoś reaguje. Są osoby, którym po prostu włącza się wariant szybko, wszystko i wszędzie. Czyli jak to barwnie powiedział jeden z moich widzów, można przeruchać nawet krzesło. Jest to w dużej mierze prawda. I wbrew temu, co również zarzucało tutaj nam kilka osób wpisujących się na moim kanale, nie jest to jakby wytłumaczenie na po prostu rozwiązły, niemoralny, nieetyczny styl życia. To jest choroba. Nad tym jest ciężko zapanować. To się po prostu dzieje, ponieważ mania ogłupia i oślepia. I oślepia i ogłupia w taki bardzo trudny i często nienamacalny sposób, bo mm, z jednej strony możemy po prostu pójść w tango z dowolną obcą osobą, dlatego że jakby nie do końca w ogóle kojarzymy, co się z nami dzieje i jakby nasz system moralno-etyczny ulega wyłączeniu, ale z drugiej strony czasami mania po prostu podpowiada nam dziwne rzeczy. Czyli mówi tak: idź, spróbuj czegoś nowego. Zasługujesz na coś lepszego niż twój obecny partner. Przecież tak siedzisz w domu, gnijesz z nim. Marnujesz się, spróbuj czegoś nowego, przygoda, życie, do przodu, zasługujesz na to. Potem spotykasz kogoś i myślisz, tak, ta osoba jest idealna dla mnie, wspaniała, czarująca, niezwykła. Zakochujesz się po prostu bez pamięci, właściwie zakochujesz, duże słowo, to jest zazwyczaj zauroczenie. Ale widzisz w tej osobie wszystkie jakieś cudowne rzeczy, tak jak to typowo przy zauroczeniu wygląda. Jest to absolutnie bezkrytyczne i masz poczucie, że odmieniasz swoje życie, że to jest to, to coś lepszego, na co zasługujesz, bo przecież jesteś zajebisty.
Yy, więc, yy, więc po prostu znowu idziesz w tango. Porzucanie partnerów na tym etapie jest bardzo częste, ponieważ po pierwsze partner w swoim normalnym życiu yy, bardzo rzadko jest przyzwyczajony po pierwsze do takiego naszego libido, żeby móc spełnić wszystkie nasze oczekiwania. Po drugie włączają się wtedy też często dosyć nietuzinkowe zachcianki, z którymi partner też może mieć na co dzień mało wspólnego i w ogóle jest zdziwiony, że coś takiego ma miejsce. No i przede wszystkim, jeżeli mu znikniemy z oczu, no to, to już się nawarstwiają problemy, bo jeśli się już pojawi zdrada, nie jest to tylko flirt, tak jak często bywa, ale idziemy dalej w tym wszystkim, no to partnerowi może być zwyczajnie ciężko wybaczyć zdradę i tu nie za dużo pomaga fakt, że on wie i rozumie, że my jesteśmy chorzy. E, także jest to, jest to taki dosyć trudny temat. Co możemy spróbować z tym zrobić? Możemy próbować regulować pewne rzeczy farmakologicznie. W przypadku depresji, żeby podbić libido, jest dużo ciężej. Wiem przynajmniej to z doświadczenia, że nawet jeśli bierzecie leki typu inhibitory wychwytu zwrotnego serotoniny, to ta serotonina i tak jakby nie wystarcza. Chyba że wam zaindukuje manię, no ale to też nie jest dobrze. O lekach i, i, i efektach przy innej okazji. Natomiast w przypadku manii, jeżeli jest bardzo silna i długotrwała, czasem lekarze podają leki, które mm, mają na celu troszkę to libido nam opuścić i to zazwyczaj działa. Jak można sobie radzić, jeśli nie jest to tak silne, że trzeba aż brać leki? W przypadku depresji mi się nie udało wymyślić nic sensownego, powiem szczerze. Natomiast w przypadku manii można uprawiać sporty, bo to rozładowuje energię do pewnego stopnia, rozładowuje. Ja się staram unikać y, kontaktów jakoś z płcią przeciwną. E, co jeszcze? Na pewno informuję męża, że mam teraz manię, jest mi ciężej. On w sumie jest wtedy dosyć zadowolony z tego, no bo jak, jak żona jest chętna, to tym lepiej. Byle, byle nie przesadzała i to nie wychodziło poza, poza dom i własnego partnera. Także przede wszystkim mówię, komunikacja i próba rozładowania napięcia to na pewno w ogóle napięcia seksualnego, to na pewno na, na manię. Przy okazji depresji to myślę, że to po prostu trzeba odleżeć, bo nie ma sensu zmuszać się do czegoś, na co nie mamy ochoty. Choćby z szacunku dla siebie. Także tak, tak mniej więcej wyglądają te, te aspekty seksualności w chadzie. No nie jest to dla nas proste, ponieważ te skoki libido No tak naprawdę myślę, że nas samych męczą, naszych partnerów męczą jeszcze bardziej, co powoduje jakąś tam degradację jakości życia w związku i to też się przekłada na nasze samopoczucie, także tutaj troszkę koło się zamyka. Jak mówię, najważniejsze to akceptacja, zrozumienie, komunikacja. Próbujmy rozmawiać ze swoimi partnerami, partnerkami. Próbujmy tłumaczyć, próbujmy znaleźć jakiś konsensus, o ile jest to możliwe. W każdej sferze życia, również seksualnej, daje radę w jakiś sposób to rozwiązać. Ponieważ mamy kanał otwarty, a nie, nie, nie stricte dla dorosłych i, i również nie chcemy mieć tutaj problemów z, z zarzutami, że treści są pornograficzne, to może nie będę się już zagłębiała w to, jakimi metodami można sobie radzić typowo w łóżku. Natomiast jeśli ktoś czuje potrzebę na ten temat pogadać, to, to zapraszam na priwa. A póki co trzymam za Was kciuki, za Was, za Wasze relacje i, i za to, żeby żyło się Wam jakoś najlepiej i bez dużych górek i dołków. Także ściskam Was mocno i pa pa!